Stary, wychodzimy, ubieraj buty.
Zaraz.
No ile razy można lotka oglądać?
Już się kończy, zaraz.
Proszę Państwa, proszę Państwa i oto jest kolejna cyfra, to szczęśliwe siedem. Przepraszam za przejęzyczenie. Kolejna cyfra to szczęśliwe trzynaście.
Co jest, kurwa?
Dobrze, jak sobie chcesz, poproszę sąsiada, żeby mi pomógł.
Co? Po moim trupie. Grażyna, wychodzimy. Twój biedrorycerz nadciąga.